Pole figury F jeden, złożonej z dwóch stycznych zewnętrznie kół o promieniach jeden i trzy, jest równy polu figury F dwa, złożonej z dwóch stycznych zewnętrznie kół o promieniach długości R. Zobacz rysunek. Długość R promienia jest równa. Pola tych dwóch figur są równe, więc spróbujemy najpierw policzyć pole figury pierwszej. Składa się ona z czego? Z dwóch kół. Więc pole figury pierwszej to będzie pole małego koła, a wzór na pole koła to pi r kwadrat. Promień jest tutaj jeden. Dodać pole drugiego koła i nasze r to trzy. Ile wynosi pole? Pi dodać dziewięć pi, a to jak dodamy razem dziesięć pi. Druga figura składa się z dwóch kół. Zatem pole drugiej figury to dwa razy pole jednego z kół, czyli pi r kwadrat. Tyle wynosi pole drugiej figury. Wiemy, że te pola są równe. Pole figury pierwszej jest równe polu figury drugiej. No to wstawiamy. Pole pierwszej to dziesięć pi, pole drugiej to dwa pi r kwadrat. Obie strony podzielimy przez dwa pi. Zostanie nam pięć równe r kwadrat. Spierwiastkujmy. R to promień, czyli długość dodatnia. Zostaje pierwiastek z pięć. Czy taką odpowiedź mamy? To jest odpowiedź C. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.